Cześć, witajcie, przed wami Boszu w kolejnym motovlogu. Dzisiaj teścik, a raczej taka trochę wspominka na temat MRF-a 140 z wałkiem Z40, czyli tuning na maksa. To jest oczywiście mam teraz chłodniczkę oleju i ostatnio już testowałem mniej więcej, jak to działa, wszystko. I wychodzi na to, że chłodniczka działa, ale nie polecam <laughs> za cholerę tego dokładnie modelu. Dlaczego? No dlatego, że cóż, leci z niej olej. Nie trzyma się, jest nieszczelna, zresztą dodatkowo zaraz po kupnie, założeniu pojawił się pewien problem, a dokładniej nieszczelność, znaczy nieszczelność, brak szczelności, nieźle, jak to mówię. Znaczy, no pojawił się taki problem, że po prostu ta chłodniczka nie działała, tak? Taki był efekt, jakby była zapchana i po prostu nie przepuszczała przez siebie oleju. I był taki problem, że z automatu, gdybym tego nie zauważył, to mógłbym tak naprawdę zatrzeć sobie głowicę, zatrzeć cylinder. A tak, no to oczywiście w garażu odpaliłem, sobie chwilkę pochodziłem na wolnych obrotach, aby wiecie, olej się rozgrzał i żeby sprawdzić, czy ta chłodnica działa. Wiecie, czy chłodniczka się grzeje. A tu się okazało, że chłodniczka się nie grzeje i po chwili się okazało, że w ogóle nie ma smarowania na głowicę. Czyli cóż, no, musiałem chłodniczkę rozebrać i sprawdzić, co jest nie halo. No, nie wiem, co do końca było. Początkowo przedmuchałem trochę powietrzem. Po przedmuchaniu troszeczkę, wiecie, nim rozebrałem. No i co? No i nic wiele nie zauważyłem. Jest taka z dwóch stron jakby gumowa wielka uszczelka, która jest fatalnie zaprojektowana i przez to tak naprawdę podejrzewam, że ten olej nie leciał i no nie wiem, rozłożyłem to, złożyłem, przedmuchałem jeszcze raz powietrzem, później założyłem już, bo oczywiście powietrze zaczęło przechodzić, tak, no to założyłem normalnie węże, puściłem olej, znaczy puściłem, no odpaliłem silnik, tak, z wylotowym wężem pustym, no i leci olej, tak, w miarę nawet ok, jakoś może nie szałowo, tak powinien, ale jest powiedzmy ok. No to skoro olej leci, no to cóż, no składam całość i testuję. No i faktycznie już w tym momencie pojeździłem, bo też się chłodniczka się grzeje, olej puszczę dalej. I co do temperatury, tak, tutaj widzicie, mam czujniczek temperatury, on jest na cylindrze i powiem wam, robi tę robotę. <laughs> No jest różnica, może nie jakaś kolosalna, tak?
Ale zdecydowanie widać, że no jest jakieś 10 stopni, jak nie 15 stopni, mniej, tak? Wcześniej silnik, no, w takiej jeździe jak teraz, potrafił się nagrzać do tych 100, nawet 10 stopni, czyli potrafił się po prostu ten termometr czy ten czujnik no zgłupieć, tak? Bo on powyżej 110 przestaje pokazywać. No i w takiej jeździe jak teraz potrafiła ta temperatura skoczyć na tyle, żeby przestać pokazywać. No aktualnie jakieś takie właśnie utrzymuje 90, max te 100 stopni z tą chłodniczką, także jest jak najbardziej luks malina. Co do wałka Z40, dużo osób mi pisało, że Boszu, poczujesz, kurde, jaka moc, jaka power, nie, jak w ogóle, wiecie, jak się wkręca z tych wyższych obrotów, ze dołu mocy nie ma, ale na wyższych to jest moc jak nic, a jak to u mnie wygląda, no nie wiem, w tym momencie ściągnąłem DB Killer, co być może słyszycie. Jest głośny jak cholera. W ogóle ten wałek Z40 sprawił, że ten silnik inaczej brzmi. Taki ogólnie jest jakby głośniejszy i ten, słychać ten wydech taki, no inaczej to brzmi, tak? Zdecydowanie inaczej to brzmi. Ale co do mocy, no tak, wszyscy pisali, że dół będzie słaby. Czy to jest słaby dół? No, jak być może widzicie, to jest w ogóle czwarty bieg i tutaj jest słaby dół. No nie, nie powiedziałbym nic takiego. Może to być kwestia taka, że ja mam, wiecie, wydech przelotowy i dodatkowo większe kolanko, które ma 26 mm średnicy wewnętrznej, o ile dobrze pamiętam, gdzie fabrycznie, w oryginalnym, takim zwykłym wydechu, jaki tutaj fabrycznie jest, w większości tych, wiecie, 50, to on ma 16 mm, czasem 18, 20, no chyba że kupimy jakieś od 125, albo trafi nam się od 125, no to wtedy ma coś około 20 do 22 mm przelotu. I to tylko w prawie że całości, bo w jednym miejscu jest też zwężka, która jest tam przy głowicy i tam często jest ten średnica no znacznie mniejsza. Tak, w moim fabrycznym na przykład jeszcze wydechu, się kolanku tak naprawdę. Poza tym, że mieliśmy jedną rurkę po zewnątrz, która no fajną była średnica, bo no miała chyba bodajże właśnie 26 średnicy po zewnątrz, ale okazało się, że wewnątrz jest druga rurka, <laughs> która ma średnicę właśnie 16 bodajże chyba milimetrów. No i być może to jest ta kwestia, że u niektórych na wolnych obrotach nie ma mocy, no bo jest mniejszy przepływ spalin i ten silnik się dławi dopiero wchodząc na wyższe obroty, kiedy może szybciej wyrzucać te spaliny i tak dalej, to jakoś to inaczej działa i faktycznie jest ta moc na wysokich obrotach. No u mnie jak widać Tak naprawdę od dołu, widzicie, trójeczką, tak jak wcześniej, a nawet lepiej niż wcześniej przyspiesza. Ogólnie też mam takie wrażenie, że u mnie nie wzrosła ta moc na wysokich obrotach, znaczy wzrosła również, ale więcej tej mocy się pojawiło jakby właśnie w tej niższej partii obrotów. Taki się silnik stał płynny bardziej, bo wcześniej przekraczając te ponad połowę obrotów, silnik to jakby dostało właśnie takiego turba, czy takie rezo. A teraz to rezo, że tak powiem, znikło tak jakby, a silnik stał się taki bardziej właśnie dynamiczny, bardziej płynny, przyjemniejszy, że tak powiem, w użytku. No a co do samej mocy, no nie wiem, V-Maxu jeszcze nie miałem kiedy i gdzie przetestować, właśnie teraz spróbuję mu się przejechać, tutaj jest taki kawałek prostej. Może się uda tutaj przetestować, zobaczymy. No jest sobota, tak. W sobotę dużo ludzi jeździ niestety, więc może być ciężko, ale zobaczymy. No co, no do V-Maxu wrzucę wam jakiś filmik pewnie, jak się mi to uda nagrać kiedyś gdzieś w końcu. <laughs> A tymczasem myślę, że się będę z wami żegnać, bo nic więcej to tutaj Z40 nie mam co dodać, tak? Także cóż no, trzymajcie się, cześć, od Boszu. No i do zobaczyska w kolejnych filmach. Na razie, elo i yo!